Siemanko, mały update'ik do zdarzeń i wydarzeń. Troszkę rozebrałem swojego Grace'a. Wyciągnąłem z niego gabel. Zdjąłem łożyska. To są jego łożyska. Jak widać, średnice są różne. Chociaż sam gabel, rura się nie rozszerza. Tutaj jest jakiś dziwny skok widelca niepotrzebny. No ale ten idzie won. Kupiłem sobie to. Mizushi Bomber 888. Najprostszy. To jest już trochę stary wypust, bo to jest do Elmota, ale jest nówka, nieśmigany. Tutaj, tu są kółka, przód, tył, czyli te stare tutaj pokiereszowane troszkę. Znaczy działa elegancko, ale lakier mu poschodził od jazdy po śniegu i soli. Czyli to idzie do Żyda, a wejdzie mxus K3 Turbo. Myślałem, że tutaj w środku w rurze będzie jakiś prześwit, skoro tu idzie akumulator, że sobie tam łatwiej jakoś kabelki przełożę. Niestety nie będzie prościej, <laughs> chociażby było fajnie. Także niestety trzeba będzie z tym powalczyć. Nie ma łatwo. Tutaj chciałem spróbować oponkę motocyklową, niestety za duża. To jest chyba, jak dobrze pamiętam, 80 na 100. No ale jak widać, nawet żebym bardzo chciał, to nie wejdzie.
Także trudno. Będę się musiał z tym jakoś pogodzić i po prostu zostawić to. Zamówiłem 3 calówki. Powinny wejść. Skoro ta tutaj się zmieściła, także 3 calowe powinny ładnie wejść. Rowerek zakurzony, bo żeśmy drewno cieli w piwnicy. No, to tak się tu dzieje. Sobie pomierzę te łożyska, zobaczę, może po prostu się dokupi takie, bo tu od góry, chociaż główka jest takiej samej szerokości, to tutaj od góry jest wciśnięta tulejka. Zresztą od dołu też. Łożysko jest uszczelnione, kulki tutaj sobie nie śmigają po tym. Czyli to tylko taka zwężka na szyjce. Ok. To ja sobie pomierzę, wskoczę na internet i sprawdzę, czy coś takiego w ogóle jest do dokupienia. No i bardzo powoli będzie się to działo, bo kasy nie ma, żeby tak <laughs> sobie wrzucić to nagle. Na same akumulatorki pójdzie koło 500 euro. BMS-a już mam, także ten wydatek mi odchodzi, ale myślę mocno nad blaszkami, jakie tu zastosować, bo skoro to będzie akumulator składany, to nawarstwianie blaszek jedno na drugie nie ma totalnie sensu i nic nie przyniesie. Co najwyżej spięcie. Lepiej by było zrobić pojedynczą blachę. One się i tak będą stykać, jak będą na zakładkę. Także to jeszcze do przemyślenia jest. Dobra. To na tyle. Trzymajcie się.